Związek między bogactwem a pragnieniem jest jasny. Im więcej pieniędzy ma dana osoba, tym więcej może uzyskać. Czy powinny istnieć granice tego dostępu, zwłaszcza gdy ludzie wykorzystują chirurgię plastyczną do zmiany wyglądu? Chociaż chirurgia plastyczna ma długą historię i na ogół jest bezpieczna, błędy mogą mieć poważne konsekwencje. Dziś przedstawiamy dwadzieścia przypadków operacji plastycznych celebrytów, które poszły źle. Numer dwadzieścia. Hong Myoku. Predyspozycja do zachowań uzależniających może prowadzić do ryzykownych wyborów, tak jak w przypadku Hong Myoku. Rozwinęła obsesję na punkcie operacji plastycznych, która miała tragiczne skutki. Była odnoszącą sukcesy modelką i piosenkarką. Zabiegi kosmetyczne zaczęła w wieku dwudziestu ośmiu lat, napędzana pragnieniem nieskazitelnej skóry. Wyemigrowała do Japonii na liczne operacje. Z czasem jej nieustanne dążenie do perfekcji spowodowało, że lekarze odmówili dalszych zabiegów. Po powrocie do Korei jej przemiana stała się tak ekstremalna, że rodzice jej nie rozpoznali. Najpierw szukała pomocy psychiatrycznej, ale później przerwała terapię i poszukiwała chirurga, który zgodziłby się kontynuować leczenie. Znalazła chirurga, który dostarczał zastrzyków z silikonu i zaopatrzenia, w tym silikon i strzykawki, aby mogła wstrzykiwać sobie sama. Gdy wyczerpały się te zapasy, wstrzyknęła do twarzy olej do gotowania. To spowodowało silne obrzęki, blizny i deformacje. Publiczność zareagowała z empatią i przekazała pieniądze, by pomóc jej przywrócić wygląd. Pomimo dziesięciu operacji usunięto tylko część substancji i rozmiar jej twarzy zmniejszył się. W wieku około sześćdziesięciu lat Hong pracuje w sklepie z używaną odzieżą i utrzymuje się z pomocy państwowej. Ma nadzieję przywrócić swój pierwotny wygląd. Jej historia przypomina o poważnych konsekwencjach uzależnienia od operacji plastycznych. Numer dziewiętnaście. Mickey Rourke. Historia operacji plastycznych Mickey'ego Rourke'a różni się od historii wielu innych celebrytów. Nie wybrał zabiegów kosmetycznych, by walczyć ze starzeniem się. Wybrał operację ze względu na poważne urazy twarzy odniesione w karierze bokserskiej. W latach dziewięćdziesiątych Rourke, już znany aktor, został zawodowym bokserem. Kochał boks od dzieciństwa i odnosił sukcesy jako amator, w tym miał długą serię nokautów. Jako zawodowiec pozostał niepokonany w ośmiu walkach, z których sześć wygrał, cztery przez nokaut i dwie zremisował. Uszkodzenia twarzy były poważne. Doznał dwóch złamań nosa, rozciętego języka, skompresowanej kości policzkowej i krótkotrwałej utraty pamięci. Poddał się wielu operacjom rekonstrukcyjnym, by przywrócić rysy twarzy. Był niezadowolony z wielu wyników i wracał na kolejne zabiegi.
Później przyznał, że wybrał złego chirurga do odbudowy swojej twarzy. Aby naprawić szkody, Rourke przeszedł pięć operacji nosa i jedną operację naprawy kości policzkowej. Większość tych zabiegów miała na celu skorygowanie urazów z czasu spędzonego na ringu. Efekt jest taki, że teraz wygląda bardzo inaczej niż aktor, którego wielu pamięta. Główny wniosek jest jasny. Jego operacje miały naprawić uraz, a nie zwalczać starzenie się, a zły wybór chirurga wpłynął na ostateczny rezultat. Numer osiemnaście. Anastazja Pokrstrok. Anastazja Pokriszuk pochodzi z Kijowa na Ukrainie. Przeszła kilka zabiegów kosmetycznych, botoks, licówki, modelowanie brody i żuchwy oraz liposukcję. Zaskakujący jest końcowy efekt jej zmian. Anastazja zaczęła zabiegi kosmetyczne w wieku dwudziestu sześciu lat, co poprowadziło ją na niezwykłą drogę. Zaczęła sama wstrzykiwać wypełniacze, często korzystając z poradników online jako wskazówek. Twierdzi, że przestrzega ścisłych procedur sterylizacji narzędzi i wstrzykuje wypełniacz tak, jak robiłby to profesjonalista medyczny. Jest pewna swoich umiejętności. W wyniku wielokrotnych samodzielnych wstrzyknięć ma teraz bardzo wyraźne policzki, cechę, którą nalega zachować. Nawet próbowała uzyskać tytuł najszerszych policzków na świecie. W wywiadzie z dwa tysiące dwudziestego roku powiedziała, że będzie kontynuować samodzielne wstrzykiwanie wypełniaczy pomimo ostrzeżeń od lekarzy, którzy wyrażali poważne zaniepokojenie jej wyborami. Jej przypadek podkreśla ryzyko związane z samodzielnym wstrzykiwaniem i ignorowaniem profesjonalnych porad medycznych. Numer siedemnaście. Ragina Singh. Ragina Singh jest amerykańską postacią publiczną znaną z aktorstwa, działalności na rzecz społeczności L G B T, pisania, śpiewu i programów reality T V. Zyskała dużą widoczność w programie telewizyjnym Botched, gdzie opisała swoją walkę z usuwaniem substancji przypominających cement, które zostały wstrzyknięte do jej twarzy, piersi i bioder. Te komplikacje nastąpiły po zabiegach wykonanych przez nielicencjonowanego praktyka, który niewłaściwie używał wypełniaczy. Po drugim występie w programie lekarze usunęli dużą część szkodliwego materiału. Pochodzenie Narine Singh jest zróżnicowane. Pochodzi z grupy etnicznej Dogla. Jej ojciec jest Indotrynidadczykiem. Matka ma francusko-afrotrynidadzkie i polinezyjskie korzenie. Pod koniec lat dziewięćdziesiątych rozpoczęła swoją tranzycję jako kobieta transpłciowa. W dwa tysiące piątym roku Narine Singh zgłosiła się na zabieg do O'Neilla Rona Morrisa, znanego jako Duchess, na wstrzyknięcia wypełniaczy mające upłciowić jej twarz, piersi i biodra. Duchess była dobrze znana w społeczności transpłciowej Miami z oferowania tanich alternatyw dla licencjonowanej chirurgii kosmetycznej. Użyte wypełniacze były niebezpieczną mieszanką betonu, uszczelniacza do opon, oleju mineralnego i kleju, a nie medycznego silikonu, który sądziła, że otrzymuje. Prawdziwą naturę zastrzyków odkryła kilka miesięcy później, gdy w miejscach wstrzyknięć pojawiły się obrzęki i twarde guzki.
Przez lata Naren Singh zmagała się z konsekwencjami. Czuła głęboki wstyd z powodu swojego wyglądu. Rzadko wychodziła z domu i nie szukała opieki dla powikłań. Jej historia pokazuje niebezpieczeństwo nielicencjonowanych zabiegów kosmetycznych i potrzebę wyboru bezpiecznych, licencjonowanych usługodawców. Pokazuje też jej siłę i odporność w stawianiu czoła trudnej sytuacji. Numer szesnaście. Simon Cowell. Simon Cowell, angielska osobowość telewizyjna i szef wytwórni płytowej, znany jest z oceniania globalnych show takich jak The X Factor i Got Talent. Jego wygląd zmienił się gwałtownie w ostatnich latach, co skłoniło wielu do pytania, czy przeszedł operacje plastyczne. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku przyznał, że tak. Powiedział, że poddał się rozbudowanym zabiegom, by wyglądać młodziej, co sprawiło, że wygląda bardzo inaczej. Zmiana zdumiała opinię publiczną i zasmuciła jego syna Erika, który przeraził się zmienionym wyglądem ojca. Simon podjął wtedy działania naprawcze. Usunął część wypełniacza i wybrał bardziej powściągliwe podejście, preferując zabiegi na twarz zamiast dużych ingerencji. Zobowiązał się też do zdrowszego stylu życia. Teraz dba o zrównoważoną dietę, pije dużo wody i podejmuje wybory wspierające długoterminowe zdrowie i dobre samopoczucie. Główne przesłanie jest jasne. Umiar i dobre zdrowie liczą się bardziej niż skrajne zmiany kosmetyczne. Numer piętnaście. Nevin Saganowicz. Nevin Saganowicz w wieku czterdziestu pięciu lat jest chorwackim stylistą celebrytów i osobowością telewizyjną reality. Znany jest z występów w chorwackich programach reality i z licznych operacji kosmetycznych. Zgłosił rzadki skutek uboczny po ostatniej operacji nosa – ciągłą erekcję. Wybrał irańską klinikę, ponieważ była tańsza, ale wkrótce wrócił do Belgradu. Lekarze zdiagnozowali priapizm, rzadkie, ale poważne schorzenie, które może wystąpić po znieczuleniu lub niektórych lekach. Urolodzy ostrzegają, że priapizm wymaga natychmiastowej opieki medycznej. Terminowe leczenie jest niezbędne, aby zapobiec powikłaniom i trwałej dysfunkcji erekcyjnej. Pomimo tej komplikacji Saganowicz pozostaje zdeterminowany, by kontynuować chirurgię kosmetyczną. Powiedział, że chce jeszcze jedną operację, aby osiągnąć wygląd, którego pragnie i zdobyć międzynarodowe uznanie. Numer czternaście. Cardi B. Cardi B, amerykańska raperka, tworzy muzykę, która przemawia zarówno do młodszych, jak i starszych dorosłych. Mówi tak bezpośrednio jak w swoich piosenkach i rozmawiała o swoim doświadczeniu z chirurgią plastyczną. Podczas sesji na żywo na Instagramie powiedziała, że niedawno przeszła operację usunięcia implantów pośladków. Dodała, że implanty w około dziewięćdziesięciu pięciu procentach składały się z biopolimerów, syntetycznego wypełniacza, który może powodować poważne problemy. Ostrzegła widzów, by nie wybierali tego typu procedur. Powiedziała, że wypełniacz może przemieszczać się po ciele i wyrządzać szkody. Praktyk, który wykonał jej wcześniejszy zabieg, podobno miał powiązania ze sprawą, w której kobieta zmarła po zastrzykach. Cardi B powiedziała, że czuła presję, by otrzymać implanty, gdy pracowała jako tancerka egzotyczna i że zapłaciła około osiemset euro osobie pracującej w piwnicy. Jej ostrzeżenie dotyczy konkretnie biopolimerów, a nie wszystkich operacji plastycznych. Przyznała, że miała operację nosa, ponieważ nie podobał jej się nos jej ojca. Uważa, że jeśli ktoś jest niezadowolony z części swojego ciała, można ją zmienić, ale zmiana musi być bezpieczna. Główne przesłanie jest jasne. Wybieraj licencjonowanych specjalistów medycznych, wybieraj zatwierdzone materiały i priorytetowo traktuj bezpieczeństwo przy rozważaniu chirurgii kosmetycznej. Numer trzynaście. Katie Price. Katie Price, brytyjska osobowość medialna i modelka, jest wyjątkowa wśród celebrytów ze względu na otwartość, z jaką mówi o chirurgii kosmetycznej. Przyznaje się do wielu zabiegów i tłumaczy zmiany, które wprowadzała przez lata. Na początku kariery modelingowej utrzymywała naturalny wygląd. Zaczęła zmieniać swój wygląd w wieku trzydziestu lat i teraz, mając około czterdziestu pięciu lat, wybiera swój wygląd bez przeprosin. Jej zmiany chirurgiczne zaczęły się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, kiedy powiększyła biust z rozmiaru trzydzieści dwa B do trzydziestu dwa D D, obwód około osiemdziesiąt jeden centymetrów i skorygowała kształt nosa. Do dwa tysiące szóstego roku przeszła rozległą chirurgię kosmetyczną, a do dwa tysiące jedenastego roku nie ukrywała tych zmian. Jej zabiegi stały się bardziej dramatyczne w kolejnych latach. W dwa tysiące szesnastym roku zdecydowała się na pełniejsze usta i gładszy, bardziej błyszczący wygląd twarzy. Dwa lata później jej wygląd na National Television Awards wyglądał bardzo inaczej i wielu obserwatorów uznało ją za niemal nierozpoznawalną. Od dwa tysiące dziewiętnastego roku przeszła powtarzane powiększania piersi, przy czym każdy implant oceniano na około dwa kilogramy. Ten wzór skłonił chirurgów plastycznych do wyrażenia zaniepokojenia o jej długoterminowe zdrowie. Jeden lekarz, doktor Skoffelax, ostrzegł, że częstotliwość i skala operacji mogą stwarzać ryzyko medyczne. Jej historia podkreśla dwa jasne punkty. Prawo jednostki do wyboru własnego wyglądu oraz obawy medyczne, które mogą się pojawić, gdy chirurgia kosmetyczna jest częsta i rozległa. Numer dwanaście. Donatella Versace. Nie można być pewnym, jakie zabiegi kosmetyczne przeszła Donatella Versace, dopóki ona ich nie potwierdzi. Niemniej jednak nie jest dokładne stwierdzenie, że nie miała żadnych ingerencji. Donatella Versace, włoska projektantka mody i siostra Gianniego Versace, ma bardzo gładką, niemal wolną od zmarszczek twarz, jak na kobietę w jej wieku. Kilka widocznych cech sugeruje możliwe zabiegi kosmetyczne. Jej nos wydaje się węższy i bardziej spiczasty. Górne powieki wyglądają na mniej opadające. Policzków wydają się pełniejsze, a usta mają inny kształt. Może to być rezultat implantów policzków lub wypełniaczy i powiększania ust.
W dwa tysiące czternastym roku sfotografowano ją z bardzo błyszczącym czołem. Mark Norfolk, dyrektor kliniczny w klinice chirurgii kosmetycznej, powiedział, że ten wygląd często wynika z intensywnego stosowania botoksu. Botoks może sprawić, że czoło wygląda na naciągnięte, błyszczące i bez linii. Zauważył też, że rzadko zdarza się, by kobieta w jej wieku nie miała linii na czole i wyglądała, jakby oczy były częściowo przymknięte, co może następować po botoksie. Te obserwacje sprawiają, że rozsądne jest podejrzewać, iż mogła używać botoksu lub innych zabiegów kosmetycznych, by utrzymać młodszy wygląd. Numer jedenaście. Jackie Stallone. Jackie Stallone, dziewięćdziesiąt jeden lat, mówiła o swoich żalach związanych z chirurgią kosmetyczną. Powiedziała, że kilka nieudanych zabiegów pozostawiło jej twarz opuchniętą i wyglądającą nienaturalnie. W osobistym wywiadzie opisała niedawny problem zdrowotny. Przeszła zawał serca. Mówiła też o bardzo trudnym roku, w tym o śmierci córki Toni i wnuka Sage. Powiedziała, że obie śmierci miały miejsce w jej domu. Pomimo tych strat Jackie, która mieszka w przestronnym mieszkaniu w Santa Monica przy oceanie, zachowuje aktywną rutynę. Bierze lekcje stepowania trzy razy w tygodniu, pracuje z trenerem personalnym dwa razy w tygodniu i gra na pianinie przez dwie godziny dziennie. Nie uczęszcza na wielkie hollywoodzkie przyjęcia i mówi, że chce być wzorem dla osób starszych. Mówi: stałam się wzorem do naśladowania dla gwiazd filmowych po pięćdziesiątce. Wielu boi się starzeć, ale zyskałam więcej szacunku wraz z wiekiem. Numer dziesięć. Michael Jackson. Dramatyczna przemiana Michaela Jacksona jest wyraźnie związana z operacjami plastycznymi. Porównanie zdjęć z młodości z obrazami wykonanymi przed jego śmiercią w dwa tysiące dziewiątym roku pokazuje ogromną zmianę w wyglądzie. Niektóre doniesienia medialne mówią, że przeszedł wiele zabiegów, a niektóre miały na celu skorygowanie wcześniejszych nieudanych operacji. Jego zmiany zaczęły się od chęci udoskonalenia nosa. Był tak zaniepokojony swoim pierwszym zabiegiem nosa, że poprosił siostrę Latoję, by najpierw ona poddała się operacji jako test. Po zatwierdzeniu jej wyniku poddał się własnej operacji nosa w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, co rozpoczęło jego długi proces zmian. Ekspert w zakresie dysmorfofobii ciała oszacował, że Jackson mógł mieć nawet sto operacji. Niektóre zabiegi zmieniły jego twarz tak bardzo, że ludzie mieli trudności z rozpoznaniem jego pierwotnych rysów. Chirurg, który współpracował z zespołem medycznym Jacksona w latach dziewięćdziesiątych, powiedział, że operacje obejmowały wielokrotne operacje nosa, implanty policzków, operacje powiek i dodanie rowka w brodzie. Chirurg dodał też, że Jackson podróżował na operacje mniej więcej co dwa miesiące i czasami miał nawet dwanaście zabiegów podczas jednego pobytu. Numer dziewięć. Rodrigo Alves, who later became Jessica Alves.
Jessica Alves jest brazylijsko-brytyjską osobowością telewizyjną znaną z rozległej chirurgii kosmetycznej. Urodziła się w São Paulo w Brazylii trzydziestego lipca tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku w rodzinie z brazylijskiej matki i brytyjskiego ojca. Rodzina ojca wyemigrowała z Europy do Brazylii w latach czterdziestych dwudziestego wieku. Najpierw pracowali w rolnictwie, a później przeszli do supermarketów, centrów handlowych i nieruchomości. Jako dziecko pamięta, że dziadek kupował jej lalki Barbie. Przypisany przy urodzeniu jako mężczyzna, Jessica identyfikowała się jako kobieta od wczesnego wieku. Około trzeciego roku życia bawiła się lalkami i nosiła dziewczęce ubrania, by wyrazić swoją płeć. Wierzy, że płeć nie powinna służyć do etykietowania ludzi. W okresie dojrzewania miała zaburzenie hormonalne z wysokim poziomem estrogenu, co doprowadziło do rozwoju tkanki piersiowej. Doświadczyła prześladowań z powodu wyglądu. Przez wiele lat Jessica przeszła wiele zabiegów kosmetycznych. Miała kilka operacji nosa, które spowodowały utratę węchu. Do dwa tysiące osiemnastego roku przeszła ponad sto trzy zabiegi kosmetyczne, w tym pięćdziesiąt jeden operacji plastycznych. Całkowity koszt wyniósł około pięciuset tysięcy funtów, mniej więcej pięćset siedemdziesiąt tysięcy euro. Numer osiem. Linda Evangelista. Linda Evangelista, kanadyjska modelka, która pojawiła się na ponad siedmiuset okładkach magazynów, doświadczyła nieoczekiwanego skutku po zabiegu kosmetycznym. Powiedziała, że wynik był brutalnie oszpecający. Zabieg, na który się zdecydowała, to Cool Sculpting, niechirurgiczne leczenie reklamowane jako redukcja tłuszczu bez operacji i bez okresu rekonwalescencji. Atrakcyjność redukcji tłuszczu z konkretnych uporczywych miejsc skłoniła ją do wypróbowania tej metody. Powiedziała, że zależy jej na wyglądzie. Pomiędzy dwa tysiące piętnastym a dwa tysiące szesnastym rokiem przeszła siedem sesji Cool Sculpting. Po około trzech miesiącach zauważyła uwypuklenia na klatce piersiowej przy biustonoszu, pod brodą i na udach. Zamiast zmniejszenia te obszary powiększyły się, stały twarde i straciły czucie. Dieta i ćwiczenia nie odwróciły zmiany. Po ocenie medycznej lekarze zdiagnozowali paradoksalną hiperplazję tkanki tłuszczowej, rzadką reakcję, w której tkanka tłuszczowa rośnie zamiast zmniejszać się. To schorzenie dotyka mniej niż jeden procent pacjentów Cool Sculpting. Cool Sculpting jest dopuszczony przez amerykańską Agencję do Żywności i Leków, F D A, i pomógł wielu osobom, ale nadal mogą wystąpić rzadkie skutki niepożądane. W odpowiedzi Linda Evangelista wniosła pozew przeciwko producentowi urządzenia Zeltiq Aesthetics incorporated, domagając się pięćdziesięciu milionów dolarów amerykańskich odszkodowania. Sprawa podkreśla potencjalne ryzyko zabiegów kosmetycznych i znaczenie zrozumienia możliwych skutków przed leczeniem.
Numer siedem. Sharon Osbourne. Sharon Osbourne, znana z otwartości w mówieniu o chirurgii kosmetycznej, przeszła wiele zabiegów na przestrzeni lat, ale teraz mówi, że przestanie. Jej decyzja była następstwem liftingu twarzy w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, wykonanego gdy była w swoich siedemdziesiątkach. Powiedziała, że wynik sprawił, iż jedno oko wydawało się inne niż drugie i pozostawił jej twarz nierówną. To doświadczenie skłoniło ją do ponownego rozważenia dalszych operacji. Powiedziała, że z powodu wieku nie może ryzykować kolejnego liftingu. Jej ostatnia operacja trwała pięć i pół godziny i bardzo źle się po niej czuła. Powiedziała chirurgowi o różnicy między jej oczami. Chociaż przestanie poddawać się operacjom, już przeszła wiele zabiegów. W swojej autobiografii napisała, że miała wypełniacze, peelingi chemiczne, zabiegi laserowe, licówki dentystyczne i inne procedury, gdy uważała, że są potrzebne. Numer sześć. Priscilla Presley. Priscilla Presley, znana z małżeństwa z Elvisem Presleyem i z działalności biznesowej, od dawna spotyka się ze spekulacjami dotyczącymi możliwych operacji kosmetycznych. Ani potwierdziła, ani zaprzeczyła tym doniesieniom. Kilku lekarzy, którzy zbadali jej fotografię, ale jej nie leczyli, podzieliło się swoimi opiniami. Doktor Dave E. David powiedział, że jej wygląd sugeruje nadmierne wypełnienie policzków, co może ograniczać, jak szeroko może otwierać oczy. Doktor Anthony Young zauważył oznaki zgodne z liftingiem twarzy. Inni specjaliści wspomnieli o możliwych zabiegach resurfacingu skóry, które mogą powodować nieodwracalne uszkodzenia. Pojawiają się także zarzuty, że mogła być leczona przez nielicencjonowanego praktyka doktor Daniela Serrano. Podobno dawał zastrzyki na hollywoodzkich przyjęciach koktajlowych i twierdził, że są lepsze niż botoks. Rzekomo te zastrzyki zawierały przemysłowej jakości silikon używany do smarowania części samochodowych, co może powodować poważne problemy zdrowotne. Before we move on, here is today's subscribers pick. Drodzy widzowie, oto Jocelyn Wildenstein, często nazywana Catwoman, znana ze swojego charakterystycznego kociego wyglądu. To prawdziwe. Jest w swoich osiemdziesiątkach i wygląda zauważalnie inaczej niż większość ludzi. Jocelyn nalega, że jej wygląd nie jest wynikiem wielu operacji plastycznych, lecz związany jest z jej szwajcarskim pochodzeniem. Przyznała się jednak do małej, wielomilionowej operacji mającej na celu uzyskanie kociego kształtu oczu. Sąd orzekł, że nie może używać alimentów, by płacić za dalsze zabiegi kosmetyczne. Jej przypadek stawia jasne pytania o piękno, starzenie się i wykorzystanie pieniędzy na zmiany kosmetyczne. Wiele osób pozostaje nieprzekonanych przez jej wyjaśnienie i nadal pyta, czy nie wykonano więcej operacji. Co o tym myślicie? Czy jej wygląd jest wynikiem szwajcarskiej genetyki, czy operacji kosmetycznych? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach.
Numer pięć. Heidi Montag. Heidi Montag, znana z programu Laguna Beach, przekonała się, że darmowa oferta nie zawsze jest właściwym wyborem. Przeszła rozległą serię operacji kosmetycznych, których teraz żałuje. Przyjęła propozycję darmowych zabiegów o wartości kilku tysięcy euro. Rzeczywistość nie odpowiadała obietnicy. Przeszła jedną szesnastogodzinną operację, która obejmowała dziesięć procedur. Otrzymała dużą ilość silnych opioidowych leków przeciwbólowych, które spowodowały poważne problemy i osłabiły ją podczas długiej rekonwalescencji. Gdy miała dwadzieścia trzy lata, przeszła już kilka zabiegów, w tym podniesienie brwi, zmniejszenie brody i zastrzyki z botoksu. Teraz mówi, że naprawdę nie potrzebowała tych operacji. Jej rada dla osób rozważających zabiegi kosmetyczne z powodu niepewności jest taka. Skonsultuj się z profesjonalistami medycznymi i zaufanymi członkami rodziny lub przyjaciółmi. Poszukaj pomocy psychologicznej, aby ustalić przyczyny tych uczuć przed decyzją o operacji. Nie jest przeciwna chirurgii kosmetycznej, ale chce pokazać trudną stronę tych procedur. Ludzie często widzą tylko zdjęcia przed i po, a nie widzą bólu, komplikacji i długiej rekonwalescencji, które mogą nastąpić. Numer cztery. Joan Van Ark. Joan Van Ark, znana aktorka, postanowiła zachować prywatność dotyczącą ewentualnych operacji kosmetycznych w wywiadach. Porównanie jej starszych i nowszych fotografii pokazuje zmiany, które wielu odczytuje jako oznaki zabiegów kosmetycznych. Na wcześniejszych zdjęciach jej twarz wyglądała łagodniej. Na nowszych zdjęciach skóra wydaje się bardziej napięta i gładsza. Niektórzy eksperci medyczni i obserwatorzy zasugerowali, że mogła mieć zabiegi takie jak lifting twarzy, zastrzyki z kolagenu, implanty policzków, powiększanie pośladków i podniesienie brwi. Pomimo długiej kariery w telewizji i filmie, możliwe prace kosmetyczne przyciągnęły wiele uwagi publicznej. Obserwator, który widział Joan w dwa tysiące dwudziestym roku, opisał skórę jej twarzy jako nadzwyczaj napiętą. Chirurg plastyczny doktor Anthony Youn zasugerował, że taka zmiana mogłaby być rezultatem rozległej operacji, być może jednego lub dwóch liftingów twarzy, które mogą sprawić, że szyja i linia żuchwy wyglądają nadmiernie napięte. Zauważył też gładkie, wolne od zmarszczek czoło, które mogłoby być wynikiem zastrzyków lub podniesienia brwi. Żaden z tych zabiegów nie został potwierdzony przez Joan Van Ark. Twierdzenia te pozostają niezweryfikowane. Dopóki ona o nich nie opowie, nie można wiedzieć, co się zmieniło i dlaczego. Szacunek dla jej prywatności jest ważny, podczas gdy ludzie nadal dyskutują na ten temat. Numer trzy. Carrot Top.
Scott Thompson, znany jako Carrot Top, jest aktorem i stand-upowym komikiem znanym ze swoich energetycznych występów na żywo i klarownego stylu komediowego. Występował w The Tonight Show z Jayem Lenem i pracował jako zapowiadacz w Cartoon Network. Po wejściu w swoje pięćdziesiątki jego wygląd się zmieniał. Czasami był szczupły, potem bardziej umięśniony, potem znowu szczupły. Te zmiany wywołały pytania o możliwą chirurgię plastyczną. Stanowczo zaprzecza, że poddał się zabiegom kosmetycznym. Twierdzi, że bardziej jędrna twarz i wyraźna linia żuchwy są rezultatem zmian stylu życia, w tym diety i rygorystycznego programu ćwiczeń. Żartował, że gdyby miał operacje plastyczne, mógłby wyglądać inaczej, ale nalega, że nie przeszedł żadnych takich procedur. Numer dwa. Pixie Fox. Pixie Fox, kobieta z Karoliny Północnej, teraz mająca trzydzieści trzy lata, dążyła do rozległej zmiany kosmetycznej, aby przypominać postać z kreskówki. Przeszła ponad dwadzieścia zabiegów chirurgicznych i niechirurgicznych. W jej historii znajdują się celowe złamania szczęki, by zmniejszyć rozmiar dolnej części twarzy, modelowanie uszu w celu uzyskania elfiego wyglądu, usunięcie sześciu żeber, cztery operacje powiększania piersi, liczne zastrzyki w usta, przeszczepy tłuszczu pod oczy, dwa zabiegi liposukcji, podniesienie brwi, lifting pośladków oraz operacja oczu zmieniająca kolor oczu. Jej szeroko nagłośnione przemiany doprowadziły do występu w programie telewizyjnym Botched. W tym programie chirurgowie plastyczni Paul Nassif i Terry Dubrow odmówili wykonania kolejnych zabiegów i stwierdzili, że nie będą jej już leczyć. Ci lekarze wcześniej pomagali przy niektórych jej wcześniejszych zmianach. Pixie Fox nadal deklaruje zamiar kontynuowania dalszych modyfikacji. Wyraziła zainteresowanie publicznym przeszczepem rzęs i zabiegiem genitalnym, który nazywa Baby Flower. Lekarze i komentatorzy podnieśli obawy dotyczące bezpieczeństwa i etyki kontynuowania operacji na taką skalę. Jej przypadek uwypukla dwa centralne zagadnienia: granice chirurgii kosmetycznej i odpowiedzialność profesjonalistów medycznych za ochronę zdrowia pacjenta. Pokazuje też, jak daleko niektóre osoby są gotowe się posunąć, by osiągnąć określoną estetykę. Jej historia pozostaje kontrowersyjna i wywołuje dyskusje na temat bezpieczeństwa, zgody i roli chirurgii w ekstremalnej modyfikacji ciała. Numer jeden. Joe Tuna. Joshuna jest jedną z najmłodszych osób w tej opowieści. Jest siedemnastoletnią chińską influencerką, która zdobyła rozgłos w serwisie społecznościowym Weibo. Pokazuje swoją długą drogę chirurgii kosmetycznej, ukazując, jak zmieniła się z przeciętnej dziewczyny w wygląd przypominający lalkę w ciągu trzech lat. Przeszła ponad sto operacji, zaczynając od pierwszej w wieku trzynastu lat. W szkole doświadczała szykan. Koledzy nadawali jej okrutne przezwiska, robili z niej żarty i przydzielali jej trudne prace porządkowe. Uważała, że zmiana wyglądu może poprawić jej życie, Więc przekonała rodziców do sfinansowania plastyki powiek podwójnych fałdów, powszechnego zabiegu mającego na celu utworzenie załamania powieki. Rodzice początkowo próbowali ją zniechęcić, ale po pierwszej operacji ludzie zaczęli traktować ją inaczej. Po tym pierwszym zabiegu Joczuna poddała się wielu kolejnym procedurom: wypełniaczom dermalnym, zastrzykom, operacji nosa z wykorzystaniem chrząstki małżowiny usznej, zabiegom zwiększającym rozmiar oczu, implantom piersi i liposukcji. Tempo jej operacji spowolniło podczas pandemii COVID dziewiętnaście, ale w ostatnim roku miała dwadzieścia operacji. Doświadczyła poważnych skutków ubocznych, w tym utraty pamięci i trwałych blizn, a mimo to powiedziała, że zmiany były tego warte. Jej rodzice rzekomo wydali około pięciuset osiemdziesięciu tysięcy euro na jej operację. Nawet groziła, że porzuci szkołę, jeśli ich nie sfinansują. Jej historia pokazuje, jak wizerunek siebie, presja społeczna i poszukiwanie piękna mogą się połączyć i prowadzić do poważnych kosztów osobistych i finansowych. Dziękujemy za oglądanie.